Na X opowiedziałaś, że dorośli to dorośli, ale dzieci nie tykamy. Co natomiast jest w twoim piśmie od prawników? Jak się w to wczytamy? Przecież to całe pismo jest właśnie o twoich traumach. Całe to pismo jest o tym, że ty się poczułaś obrażona, że się poczułaś niesprawiedliwie oceniona. Całe to pismo jest o tobie i o twoim teściu. O tym jest to pismo. Może, nie wiem, 5% tego pisma dotyczy twojego syna. Wszystko inne jest o tobie i twoim teściu. W mediach społecznościowych fajnie się schować za dzieckiem. Powiedzieć, ojej, on obrażał moje dziecko, hejtował, teraz dziecko sobie z tym nie poradzi. To pismo jest o tym, że ty sobie nie radzisz, kobieto, a nie twój syn. Przecież ty tu chcesz, żebym przepraszał za naruszenie kultu osoby zmarłej. Ty tu spłakujesz się, że nazwałem cię tępą propagandystką. No tak cię nazwałem, bo tak uważam. Uważam cię za tępą propagandystkę. Nie ma twoje dziecko z tym nic wspólnego. Ciebie tak uważam. I co, nie możesz powiedzieć, napisać na Twitterze, ej, wytoczyłam sprawę, bo nazwał mnie tępą propagandystką? Napisz to. Wtedy będzie uczciwie. Ale ty piszesz o dziecku, a tutaj co innego.